Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was serdecznie ze studia nagrań kanału Farmazony, kochani. Na filmie pod tytułem <clears throat> Jak pozostać sobą w tym zwariowanym świecie. Kochani, serdecznie zapraszam Was na wstępie na farmazonkowego Vinteda, na którym wymieniam się energetycznie z moimi kochanymi widzami. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za wszelkie zakupy. Cóż Wam chciałam dzisiaj nawinąć na uszy? Jak pozostać sobą? Przede wszystkim musisz zdefiniować, co to znaczy ty. Co to znaczy ty? Jakie sobie jakości nadałeś? Jakie sobie nadałeś preferencje, co lubisz, czego nie? Jakie sobie nadałeś myśli o sobie, tak żeby opinia innych w twojej rzeczywistości nie miała na ciebie jakiegoś zgubnego wpływu. Jak pozostać sobą w tym zwariowanym świecie? No przede wszystkim farmazonka radziłaby Wam troszkę odłączyć się od tego świata i przyłączyć się bardziej do siebie. Do tego, kim się jest, co się lubi. Odłączyć się od tej ciągłej propagandy telewizyjnej, radiowej, internetowej i skierować się tam, gdzie jeszcze, kochani, coś naturalnego pozostało. Czyli w kierunku przyrody, natury, W kierunku swojego ciała i jej pielęgnacji, w kierunku istot żywych, zwierząt przeróżnych, bo wszystko inne, kochani, to już będzie sztuczyzna. Więc jak chcesz zachować siebie naturalnego, to musisz przestać dać się porwać jakiejś durnej modzie na wszystko, co sztuczne, nieprawdziwe i pozorne. I powrócić do tego, co było. Autentyczne, przyjemne, niewinne, radosne i prawdziwe. Zanim wszystko stanie się wirtualne. Kocham Was i buziaczki.